Czy słyszałeś kiedyś o fragmencie Pisma Świętego, którego nawet duchowni unikają? Nauka tak intensywna, że wiele osób woli ją ignorować, choć wie, że jest ona częścią boskiej prawdy. Nie chodzi o bogactwo i prezenty. Wiersz ten podważa rzeczywistość naszego najgłębszego bytu. Ale dlaczego tak rzadko się o tym wspomina? Co sprawia, że ten fragment jest tak znaczący, że zamiast zostać ogłoszonym, jest ignorowany? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się bliżej temu fragmentowi, dlaczego jest tak przerażający i jak może zmienić sposób, w jaki postrzegamy naszą duchową podróż. Zostań ze mną do końca, a wspólnie odkryjemy prawdziwą wagę tego objawienia. Teraz pewnie zastanawiasz się, co to za niepokojący fragment. Znajduje się w Ewangelii Mateusza, rozdział siedem, wersety dwadzieścia jeden do dwudziestu trzech, gdzie Chrystus stwierdza: nie każdy, kto mówi do mnie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto pełni wolę mojego Ojca. Wielu powie w owym dniu, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu? W Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów? W Twoim imieniu nie czyniliśmy cudów? I oświadczę im, nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie, wy, którzy czynicie nieprawość. Wielu przywódców religijnych unika poruszania tego tematu, ponieważ bezpośrednio dotyczy on istoty naszej duchowości. Nie chodzi o piękne słowa, ani o niezwykłe czyny, które robią wrażenie na ludziach. Nacisk położony jest na szczere posłuszeństwo woli Stwórcy. Wyobraź sobie tę scenę. Ludzie staną przed Chrystusem w dniu ostatecznym, przytłoczeni niezwykłymi osiągnięciami, wierzący, że są na właściwej drodze, a potem usłyszą druzgocące oświadczenie: nigdy was nie znałem. Te słowa nie tylko zaskoczą, ale także przypieczętują los, od którego nie ma powrotu. Ten werset skłania nas do głębokiej refleksji, czy naprawdę żyjemy według planu Boga, czy też po prostu podążamy za swoimi pragnieniami, wierząc, że jesteśmy na właściwej drodze. Wiele osób unika tego pytania, ponieważ bezpośrednio kwestionuje ono naszą postawę, naszą dumę i sposób, w jaki traktujemy naszą wiarę. Lęk przed tym, że nie jesteśmy prawdziwie zgodni z zamysłem Wszechmogącego, to coś, z czym wielu wolałoby się nie mierzyć. Zamiast więc głosić tę niezaprzeczalną prawdę, niektórzy liderzy wybierają łagodniejsze przesłania, które nie wymagają aż tak głębokiej transformacji.
Jednakże ten fragment jest zaproszeniem do głębokiego spojrzenia w siebie i zastanowienia się, czy tylko udajemy, że mamy wiarę, czy też naprawdę żyjemy zgodnie z wolą Boga. Prawdziwa duchowość nie polega na pustych deklaracjach ani na imponujących pokazach siły, lecz na szczerym poddaniu się niebiańskiemu celowi. Tego właśnie uczy nas ten werset. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wielu przywódców duchowych unika dyskusji na temat tego fragmentu? Odpowiedź jest prosta, ale głęboka, podważa ona nasze postrzeganie sukcesu i na nowo definiuje znaczenie bycia prawdziwym naśladowcą Chrystusa. W tym świecie liczy się wygląd, to co można zobaczyć i zmierzyć. W sytuacji, w której status, wpływy i spektakularne wyczyny są synonimami osiągnięć, ta lekcja pozwala nam stawić czoła rzeczywistości. Kiedy Jezus mówi, nie każdy, kto mi mówi, Panie, przestrzega przed powierzchownością wiary. Pokazuje nam, że nie wystarczy mówić, trzeba też żyć. Co sprawia, że jest to jeszcze trudniejsze? Jezus nie miał na myśli niewierzących, ale ludzi, którzy wyraźnie postępowali właściwie, głosili kazania, wypędzali demony, czynili cuda. Jednak nie robi to na nim wrażenia. On widzi więcej niż pozory i interesuje się tym, co jest w twoim sercu. Prawdziwa wiara nie polega na spektakularności, rozpoznawalności i ostentacji. Chodzi o życie w cichym posłuszeństwie, bez oczekiwania na oklaski i aprobatę. Ale dlaczego ta wiadomość jest tak niepokojąca? Ponieważ ujawnia niewygodną prawdę, nie wystarczy czynić dobro lub działać w imię Boga, aby być w harmonii z Nim. To, co naprawdę się liczy, to przemienione serce, prawdziwe poddanie się woli Boga. Trudno zaakceptować tę prawdę, gdyż wymaga ona radykalnej zmiany. Co więcej, sposób, w jaki dziś przedstawia się wiarę, często odciąga uwagę od tej podstawowej nauki. W wielu społeczeństwach duchowość utożsamiana jest z sukcesem materialnym, dobrobytem i widocznością. Chociaż Najwyższy rzeczywiście zsyła błogosławieństwa, nie możemy skupiać się wyłącznie na sprawach ziemskich. Kiedy przywódcy religijni stawiają na pierwszym miejscu wzrost liczbowy i natychmiastowe rezultaty, zaniedbują główne przesłanie tego wersetu. Prawdziwe życie duchowe nie ogranicza się do tego, co widzialne, ale raczej do intymnej i posłusznej komunii z Bogiem. Ten fragment rani także ludzką dumę.
Dla tych, którzy przywykli do tego, że ich czyny są podziwiane, myśl, że nie każdy, kto czyni wielkie rzeczy w imię Boga, będzie akceptowany, jest ciężkim ciosem. Jest to bezpośrednie wyzwanie dla ego, gdyż ujawnia, że nawet wypełniając pozorne duchowe misje, możemy wciąż być daleko od naszego prawdziwego boskiego celu. Wiele osób nie chce wygłaszać tego typu refleksji przy ołtarzu, ponieważ mogą one zachwiać fundamentami tego, co zostało zbudowane. Wiersz ten uczy nas, że na Stwórcy nie robią wrażenia cuda ani wielkie dzieła, ale szczere, pokorne i posłuszne serce. A to jest o wiele trudniejsza lekcja niż udawanie, że się wierzy. Dlatego wiele osób woli podkreślać przesłania dotyczące błogosławieństw i osiągnięć, gdyż rozmowa na te tematy wymagałaby całkowitej przewartościowania sposobu, w jaki żyjemy naszą duchowością. Teraz, gdy rozumiemy głębię tego fragmentu, musimy zastanowić się, w jaki sposób powinien on zmienić naszą duchową podróż. Żyjemy w świecie, który kręci się wokół wyglądu, statusu i uznania, ale Chrystus zaprasza nas, byśmy żyli w zupełnie inny sposób. Po pierwsze, musimy pozbyć się potrzeby bycia zauważonym i podziwianym. Nasza wiara nie powinna być podsycana chęcią ludzkiej aprobaty, ale szczerym oddaniem się Bogu. Często wpadamy w pułapkę życia pod przykrywką duchowości i szukania uznania za nasze dobre uczynki. Ale ten fragment przypomina nam, że tak naprawdę liczy się szczere posłuszeństwo, bez względu na to, kto patrzy. Po drugie, nasze działania muszą być owocem prawdziwej relacji z Bogiem, a nie sposobem na zdobycie statusu czy wpływu. Nie możemy oszukiwać samych siebie, wierząc, że samo służenie i czynienie dobrych uczynków wystarczy. Wezwanie Boga sięga dalej, wymaga głębokiego podporządkowania i wewnętrznej przemiany, która odbija się we wszystkich aspektach naszego życia. Kiedy Chrystus mówi o tym, kto zostanie przyjęty do Królestwa Niebieskiego, nie skupia się na tym, co czynimy publicznie, lecz na tym, kim naprawdę jesteśmy przed Bogiem. I to jest najważniejsza prawda, której uczy nas ten werset. Prawdziwe posłuszeństwo Bogu wykracza daleko poza proste zewnętrzne działania. Wymaga to głębokiej wewnętrznej przemiany, czegoś, co wykracza poza powierzchnię i dociera do najintymniejszych warstw naszego bytu. Kolejnym ważnym punktem jest intencja, która nami kieruje. Często kieruje nami chęć zrobienia czegoś w imię Boga, tylko po to, by zostać zauważonym i podziwianym.
Potrafimy nawet dokonać niezwykłych czynów, ale jeśli nasza motywacja nie jest autentyczna, jeśli nie opiera się na szczerej miłości do Chrystusa i bliźniego, to dzieła te nie będą miały żadnej wartości wiecznej. Apostoł Paweł uczy nas w jednym liście do Koryntian trzynastu, że bez miłości wszystkie nasze osiągnięcia są puste i bezcelowe. Bez względu na to, jak bardzo poświęcamy się i służymy Bogu, jeśli nasze intencje nie są czyste, nasze czyny tracą swoje prawdziwe znaczenie. Jezus ostrzega nas, że tak naprawdę liczy się to, co jest w nas, a nie to, co robimy na zewnątrz. To prowadzi nas do bardzo powszechnego niebezpieczeństwa, nadmiernej pewności siebie co do własnych działań religijnych. W tekście Ewangelii Mateusza siedem widzimy ludzi, którzy czynili wielkie dzieła, wypędzali demony, prorokowali, czynili cuda, ale Jezus oświadcza, że nigdy ich nie znał. Zmusza nas to do zastanowienia się nad naszą skłonnością do wierzenia, że tylko dobre uczynki gwarantują nam zbawienie. Jednakże zbawienie nie jest osiągalne dzięki własnym zasługom, ale jest darem łaski Bożej, dostępnym przez wiarę w Chrystusa. Nasze dobre uczynki muszą być autentycznym odzwierciedleniem tej wiary, a nie środkiem do jej osiągnięcia. Pomyśl teraz o swoim życiu, czy żyjesz zgodnie z wolą Boga, czy też bardziej zależy ci na akceptacji innych? Czy twoje działania są motywowane szczerą miłością do Chrystusa czy chęcią bycia lubianym? Wielkie wyzwanie, jakie stawia przed nami ta nauka, polega na konieczności zbadania naszego serca i naszych intencji. Jak okazujesz swoją wiarę w życiu codziennym? Czy jesteś posłuszny nawet wtedy, gdy nikt nie patrzy? Ten werset zachęca nas do uczciwej oceny samych siebie, abyśmy mogli zharmonizować naszą relację z Bogiem. Nie jest to potępienie, ale okazja do zastanowienia się nad naszą duchowością. Jeśli zdamy sobie sprawę, że żyjemy powierzchowną wiarą, skupiając się na pozorach i martwiąc się o to, co pomyślą inni, czas zmienić się i powrócić do prawdziwego fundamentu prawdziwej relacji z Bogiem. Jako Kościół musimy zrozumieć, że naszą misją nie jest imponowanie ludziom ani urządzanie religijnych spektakli. Prawdziwym celem Ewangelii jest autentyczna przemiana życia. Naszym powołaniem nie jest szukanie popularności i gromadzenie zwolenników, ale formowanie uczniów, którzy naprawdę żyją zgodnie z wolą Boga. To jest prawdziwy cel Kościoła, nie liczby, nie status, ale zmiana. Jak powinniśmy zareagować, stając w obliczu tej trudnej prawdy? Nie możemy po prostu wysłuchać tego przesłania i żyć dalej, jakby nic się nie stało. Nasza odpowiedź musi być aktywna, konkretna i transformacyjna. Pierwszym krokiem jest prawdziwe zobowiązanie się do posłuszeństwa Bogu.
Nie możemy już dłużej zadowalać się powierzchowną wiarą, opartą jedynie na rytuałach i pozorach. Bóg wzywa nas do życia pełnego całkowitego poddania się Mu, w którym nasze serca są zgodne z Jego wolą, a nie tylko z naszymi pragnieniami lub wartościami, które ceni społeczeństwo. Każdego dnia powinniśmy pytać siebie, jak mogę zadowolić Boga dzisiaj? Jak mogę żyć w sposób, który Go uwielbi, bez względu na to, kto patrzy? To poddanie zaczyna się od prawdziwego złamanego serca przed Nim. Być może słysząc te słowa, czujesz ciężar na swoich barkach. Być może zdajesz sobie sprawę, że żyjesz wygodną wiarą, opartą na pozorach, bez prawdziwego oddania Bogu. Jeśli tak jest, pierwszym krokiem jest poddanie się Jemu, uznanie, gdzie popełniliśmy błąd i szukanie Jego miłosierdzia. Czas uwolnić się od wszelkiej duchowej arogancji i uświadomić sobie, że nie chodzi o to, co ty możesz zrobić, ale o to, co Bóg może dokonać w twoim życiu. Drugim niezbędnym krokiem jest poszukiwanie prawdziwej bliskości z Bogiem. Żaden ludzki wysiłek ani proste dobre uczynki nie wystarczą, aby wypełnić Jego wolę. Poprzez szczere poszukiwanie, czytanie Biblii i modlitwę jesteśmy przemieniani. Prawdziwe posłuszeństwo nie polega tylko na robieniu tego, co słuszne, ale na poddaniu się Bożemu kształtowaniu od wewnątrz. A ta przemiana może nastąpić tylko wtedy, gdy poświęcimy czas Jego obecności. Zapytaj siebie, jak wygląda moje życie modlitewne? Ile czasu zainwestowałem w prawdziwe poznanie serca Boga? Wreszcie, kolejnym istotnym czynnikiem jest znaczenie społeczności z innymi chrześcijanami. Życie chrześcijańskie nie powinno być przeżywane w izolacji. Ciało Chrystusa istnieje po to, by nas wspierać, by stworzyć środowisko, w którym możemy wspólnie wzrastać i stawać się duchowo silniejsi. Potrzebujemy szczerych relacji we wspólnocie wiary, w której możemy być zachęcani, a także korygowani, gdy zachodzi taka potrzeba. Prawdziwy Kościół to nie taki, który jedynie organizuje wielkie wydarzenia i nabożeństwa, ale taki, który szczerze pragnie przemiany ludzi, pomagając sobie nawzajem żyć według boskich zasad. Ostatecznie tak naprawdę nie liczy się to, co osiągnęliśmy i co zostało docenione przez ludzi, ale to, czy nasze życie odzwierciedla autentyczną relację z Bogiem. Samo wykonywanie czynności religijnych i imponowanie innym nie wystarczy. Musimy żyć wiarą, która jest szczera, głęboka i oparta na posłuszeństwie Ojcu. Przed nami stoi wyzwanie, czy będziemy nadal żyć wiarą pozorów, czy wybierzemy podróż prawdziwej transformacji.
Jeśli podążałeś samotnie drogą wiary, nadszedł czas, aby znaleźć duchowych towarzyszy, z którymi możesz dzielić podróż, wstawiać się za innymi na modlitwie, wyznawać swoje błędy i wspólnie wzrastać w oddaniu się Panu. Podstawowym aspektem tej podróży jest zaprzestanie szukania aprobaty innych ludzi i skierowanie swojego życia w stronę podobania się Bogu. Wiąże się to z koniecznością dokonywania trudnych wyborów, gdyż świat będzie nieustannie próbował kształtować nasz sposób życia, zachęcając do płytkiego i konformistycznego życia. Musisz jednak podjąć jasną decyzję, podążać boską drogą. Decyzja o tym, by podobać się Bogu, oznacza odrzucenie pewnych wpływów, porzucenie pewnych nawyków, a nawet rezygnację z osiągnięć cenionych przez świat. Najważniejsze pytanie, nad którym należy się zastanowić, brzmi, co kierowało moim sercem? Co mnie naprawdę motywuje? Pragnienie akceptacji innych czy tęsknota za aprobatą Boga? Jak stwierdził apostoł Paweł w liście do Galatów godzina pierwsza dziesięć, gdyby jego celem było zyskanie ludzkiej przychylności, nie mógłby uważać się za prawdziwego sługę Chrystusa. To jest właśnie sedno sprawy, służyć Chrystusowi, a nie swoim własnym interesom lub oczekiwaniom innych. Kolejną podstawową zasadą tego praktycznego doświadczenia jest pokora. Musimy pamiętać, że Bóg nie wymaga od nas doskonałości, ale chce, abyśmy mieli serce gotowe uznać nasze słabości i pozwolić Mu przemienić nasze życie. Naszym powołaniem nie jest okazywanie nieskazitelności, lecz nieustanna droga pokuty i odnowy. Kluczem do życia, które podoba się Bogu, jest pokora. Zamiast starać się udowodnić, że jesteśmy wystarczająco dobrzy, powinniśmy przyjąć postawę całkowitego polegania na Panu. Ostatecznie, ostateczną odpowiedzią na tę prawdę jest niezachwiane oddanie misji, którą powierzył nam Bóg. Nie możemy żyć naszą wiarą skupiając się wyłącznie na naszym osobistym zbawieniu. Kiedy decydujemy się postępować zgodnie z wolą Boga, jesteśmy powołani do odbijania Jego światła w świecie, do prowadzenia innych ścieżką prawdy i głoszenia Królestwa Bożego, gdziekolwiek się znajdziemy. Uczy nas to, że nasza wiara nie ogranicza się do oczekiwania na niebo, ale obejmuje pełne życie według boskich zasad tu i teraz, szerzenie Jego łaski i miłości we wszystkich dziedzinach naszego życia.
Żądaj sobie pytanie, jaki wpływ mam na ludzi wokół mnie? Czy mój sposób życia wskazuje na chwałę Boga? Wniosek jest jasny. Nasza odpowiedź na tę prawdę wymaga szczerego poddania się, głębokiej więzi z Bogiem, wspólnoty z innymi chrześcijanami, pokory i zaangażowania w boską misję. Nie jest to łatwa droga, ale jest jedyną, która naprawdę oddaje cześć Panu i prowadzi nas do pełnego życia zgodnego z Jego wolą. W obliczu tej rzeczywistości pojawia się najważniejsze pytanie, jakie będzie Twoje nastawienie od tej pory? Transformacja zaczyna się w Tobie już teraz. Kończąc te rozważania, zachęcam Państwa do poważnego rozważenia wszystkiego, czym się podzieliliśmy. Nauka ta, często pomijana na kartach Pisma Świętego, nie jest jedynie koncepcją teoretyczną, ale pilnym wezwaniem do całkowicie odnowionego życia. Pan nie szuka powierzchownych wyznawców, lecz tych, którzy żyją prawdziwą wiarą, wyrażającą się w posłuszeństwie, miłości, pokorze i oddaniu Jego woli. Ewangelia Chrystusa nie jest wygodnym przesłaniem. Nie pozwala nam podążać za własnymi pragnieniami bez konsekwencji, lecz jednocześnie jest jedyną prawdą, która może zapewnić prawdziwą wolność i egzystencję w obfitości. Jeśli zdecydujemy się dostosować swoje życie do Słowa Bożego, jeśli przyjmiemy to powołanie szczerym i chętnym sercem, przestaniemy być jedynie słuchaczami, a staniemy się agentami przemiany. Kluczowym pytaniem nie jest tylko zrozumienie nauk Biblii, ale także określenie, jaka będzie nasza reakcja na to objawienie. Czy nadal będziemy dostosowywać się do systemu tego świata, czy też całkowicie oddamy swoje życie Panu i Jego misji? Decyzja jest w naszych rękach. Moją modlitwą jest, abyś wyszedł z tej chwili podejmując stanowczą i świadomą decyzję. Niezależnie od tego, gdzie teraz jesteś i co do tej pory zrobiłeś, Bóg wzywa cię do czegoś większego. On chce, abyś żył autentyczną wiarą, abyś porzucił przeciętność i oddał ciało i duszę Jego celowi. Królestwo Boże jest obecną rzeczywistością, misja jest pilna, a zasadnicze pytanie brzmi, czy jesteś gotowy powstać i odpowiedzieć na to wezwanie? Pan czeka na twoją decyzję. Nie chce już żadnych wymówek ani opóźnień. On oczekuje szczerego, stanowczego i niezachwianego oddania się Jego woli. A kiedy zdecydujemy się pójść tą drogą, możemy być pewni, że nie będziemy sami. Bóg będzie nas prowadził, wzmacniał i przemieniał na każdym kroku naszej drogi. Teraz chciałbym zaprosić Cię do chwili modlitwy, aby Duch Święty przemówił do Twojego serca i dał Ci siłę, abyś żył zgodnie z tą prawdą.
Wspólnie prośmy o odwagę i chęć posłuszeństwa Słowu, o miłość, jaką kocha Chrystus, i o wypełnienie powierzonej nam misji. Drogi Ojcze, jesteśmy wdzięczni za Twoje Słowo, które rzuca nam wyzwanie i zachęca nas do życia w inny sposób. Prosimy Cię, abyś dał nam siłę, abyśmy podążali za Twoją prawdą, byli wierni i posłuszni, nawet gdy wymaga to poświęcenia. Panie, obdarz nas pokornymi sercami, które będą gotowe kroczyć Twoimi drogami i użyj nas jako narzędzi do manifestowania Twojej miłości i światła na tym świecie. W imię Jezusa modlimy się. Amen. Teraz zachęcam Was do podzielenia się tą wiadomością z innymi, którzy muszą ją usłyszeć. Rozpowszechniajcie tę prawdę, aby więcej ludzi uświadomiło sobie boski cel. Nie pozwól, aby ta refleksja stała się po prostu kolejnym fragmentem treści, którą przyswoiłeś. Uczyń ten moment punktem zwrotnym w swoim życiu i życiu otaczających cię osób. Bóg czeka na twoją odpowiedź. Niech Bóg cię wielce błogosławi i do następnego razu.